Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam na recenzję Lenovo Moto Z Play. I na sam początek standardowo zaczynamy od wykonania urządzenia. Lenovo Moto Z Play wykonano na pewno z dwóch tafli szkła, to oznacza, że oczywiście z przodu mamy szkło, a także jeśli chodzi o tylną część urządzenia, znajdujemy tutaj również szkło. Jeśli chodzi o dostępne wersje kolorystyczne, mamy wersję taką białą, jak w tym momencie dla Was testuję, czyli połączenie koloru białego, a także dodatków w kolorze złotym. Mamy również wersję nieco bardziej stonowaną, jak wersję czarną, tak więc według mnie każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, jeśli chodzi o wersję kolorystyczną. O czym na pewno warto powiedzieć na sam początek, to waga, a także grubość urządzenia. Mamy tutaj wagę 165 gramów, a także grubość 7 mm. Co ciekawe, co znalazłem w specyfikacji, jeśli chodzi o to urządzenie, Moto Z Play powinna być odporna na zachlapanie, a także odporna na kurz, tak więc według mnie jest to również dość fajny dodatek, fajna sprawa, jeśli chodzi oczywiście o odporność obudowy tego urządzenia. Na pewno jednym z elementów, który wyróżnia urządzenia z serii Moto Z, czyli mianowicie flagową Moto Z, a także Moto Z Z Play, jest to to, że te smartfony obsługują moduły. Co możecie zauważyć na tylnej części urządzenia, to to, że tutaj znajdujemy tego typu konektory i one tak naprawdę służą do tego, aby moduł mógł się komunikować z naszym urządzeniem. Jeśli chodzi o moduł, jaki do mnie dotarł do testów, jest to tak naprawdę taki podstawowy moduł, który pełni tylko funkcję estetyczną, mianowicie jest to Style Shell. Dzięki temu modułowi możemy tak naprawdę do naszego urządzenia dodać tego typu plecki, możemy także ukryć obiektyw aparatu, ponieważ co możecie zauważyć, jeśli chodzi o budowę Moto Z Play, to to, że obiektyw aparatu tutaj naprawdę dość znacząco wystaje ponad tylną obudowę, tak więc o tej kwestii na pewno warto pamiętać. Według mnie rozwiązanie tych modułów jest jak najbardziej takie prawidłowe, ponieważ nie jest to styl taki, jak wprowadziło LG, że coś musimy z urządzenia wyciągnąć, musimy go zrestartować i dopiero wtedy możemy używać wybranego przez nas modułu. Tutaj tak naprawdę każdy moduł zbliżamy do urządzenia, to działa na magnes i naprawdę bardzo pewnie każdy moduł trzyma się urządzenia, zbliżamy i tak naprawdę moduł się komunikuje z naszym urządzeniem i już od razu działa. Tak więc według mnie rozwiązanie modułów jest jak najbardziej w porządku, ale oczywiście trzeba liczyć się z tym, że oprócz zakupu samego urządzenia, jeśli chcemy używać jakichś modułów, to niestety musimy też troszeczkę pieniędzy doliczyć do zakupu modułów. Jeśli chodzi o dostępne moduły do Moto Z Play, a także do Moto Z, możemy sprawdzić tak naprawdę, jakie moduły są dostępne poprzez aplikację Moto Mods. Po naciśnięciu na tą ikonkę przenosimy się do przeglądarki internetowej. No i w tym miejscu na stronie Lenovo Moto możemy tak naprawdę obejrzeć sobie, jakie moduły tutaj możemy znaleźć. Na pewno możemy znaleźć moduł JBL Sound Boost, który będzie nam dodawać dodatkowy głośnik do naszego urządzenia. Mamy również moduł Hasselblad, tak się chyba to powinno wymówić, True Zoom, czyli dodatkowy moduł z dodatkowym obiektywem aparatu. Kolejny moduł jest to moduł, który pełni funkcję projektora, co ciekawe, tak więc według mnie jest to również dość fajne rozwiązanie. I jednym również z modułów jest Incipio of Grip, który tak naprawdę dodaje nam jeszcze dodatkową pojemność baterii, dodatkową baterię do naszego urządzenia. No tak więc naprawdę według mnie jest to fajne rozwiązanie i co ważne, Lenovo obiecuje, że moduły będą wspierane przez 3 lata, tak więc to jest również naprawdę dość fajna sprawa. Wracając jeszcze na chwilę do wykonania Lenovo Moto Z Play, co mi się na pewno spodobało, jeśli chodzi o tylną część tego urządzenia, to to, że tutaj w tym szkle jest zatopiona taka naprawdę dość fajna tekstura. Ją zobaczycie sobie na osobnej przebitce. Według mnie to wygląda naprawdę w sposób świetny. Kwestia ramki. W Lenovo Moto Z Play znajdujemy również aluminiową ramkę. Na górze możemy tutaj znaleźć slot. I co ważne, tutaj możemy wrzucić sobie dwie karty nano SIM, natomiast obok tych dwóch kart nano SIM jeszcze możemy tutaj dołożyć kartę microSD, tak więc ten slot według mnie jest wykonany naprawdę w fajny sposób, ponieważ to nas nie zmusza do tego, żebyśmy musieli wybierać, czy chcemy mieć dwie karty SIM lub kartę SIM, a także kartę microSD. Co do przycisków funkcyjnych, mam tu na myśli przycisk do sterowania głośnością, w zasadzie dwa przyciski do sterowania głośnością, a także przycisk Power. Według mnie ich skok jest naprawdę świetnie wyczuwalny, na plus to, że przycisk Power ma taką swoją odrębną teksturę. Natomiast mam jedno takie małe zastrzeżenie, mianowicie to, że według mnie te przyciski są troszeczkę za małe, aby je tak w 100% komfortowo użytkować, tak więc o tej kwestii na pewno warto tutaj powiedzieć. No i w Lenovo Moto Z Play znajdujemy również złącze słuchawkowe. Warto w tym miejscu o tym na pewno powiedzieć, ponieważ w wersji Moto Z, czyli można powiedzieć, że nieco bardziej flagowej odmianie Lenovo Moto Z Play, tam wtedy ze względu, podejrzewam, na grubość urządzenia niestety złącza jack nie znajdujemy, tak więc o tej kwestii na pewno warto tutaj też powiedzieć. Jeśli chodzi o przednią część urządzenia, znajdujemy tutaj na pewno czytnik linii papilarnych. Jest on umieszczony w tym miejscu. Według mnie też wydaje mi się, jak części z Was nie do końca spodobało się to, jak ten przycisk jest umieszczony, wkomponowany w tą obudowę, ale na pewno warto powiedzieć o tym, że czytnik działa naprawdę perfekcyjnie. Nieważne pod jakim kątem przyłożymy palec, zawsze to działa, zawsze działa, czytnik jest aktywny, tak więc również ekranu nie musimy wybudzać, przykładamy palec i już urządzenie się odblokowuje. Działa to naprawdę bardzo dobrze, rzadko zdarzają się jakieś błędy odczytu i co mi się również spodobało, to to, że tak naprawdę dzięki temu czytnikowi nie musimy korzystać z przycisku Power, ponieważ Kiedy dany wybrany przez nas palec, nie musi być on oczywiście wczytany, jeśli chodzi o linie papilarne, wystarczy, że wybrany przez nas palec zbliżymy do tego czytnika, delikatnie na nim przytrzymamy. Wtedy możemy również za pomocą czytnika linii papilarnych wygasić ekran, tak więc to jest również dość przydatna funkcja. Na plus na pewno to, że znajdujemy tutaj diodę LED do podświetlania zdjęć typu selfie. No i co muszę na pewno powiedzieć, to to, że tutaj na pewno ramki są trochę dość grube, można powiedzieć, ponieważ mam tu na myśli oczywiście ramkę u góry, a także na dole pod ekranem. Według mnie mogłyby być kapkę mniejsze, wtedy urządzenie fizycznie byłoby trochę mniejsze, ale jest tutaj jedna świetna sprawa. Głośnik, który tak naprawdę jest odpowiedzialny za prowadzenie rozmów głosowych, jest również głośnikiem multimedialnym. Według mnie fajny pomysł, ponieważ tak naprawdę łatwo tego głośnika nie zasłonimy, tak więc to jest na pewno rzecz na plus. A sama jakość dźwięku z tego głośnika, przypominam, że jest to głośnik mono, nie mamy tutaj głośników stereo, jest naprawdę świetna. Genialna czystość, genialne takie podbicie basów, można powiedzieć, nawet na maksymalnych głośnościach głośnik nie trzeszczy. I tutaj tak naprawdę miałem takie złudzenie, co zresztą Wam mówiłem w pierwszych wrażeniach, mianowicie to, że wydawało mi się tak naprawdę, że jest to głośnik stereo. Dość taki przeciętny, ale jednak głośnik stereo, natomiast jak na głośnik mono, ten głośnik naprawdę gra świetnie. I przechodzimy do ekranu. W Lenovo Moto Z Play znajdujemy ekran 5,5 calowy o rozdzielczości Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Daje nam to zagęszczenie na tej przekątnej około 403 pikseli na cal. Jeśli chodzi o ostrość, jest naprawdę całkiem w porządku. Full HD na tej przekątnej jeszcze w zupełności wystarcza. Nawet kiedy z bliska przypatrzyłem się w ten ekran, nie zauważyłem tego, żeby coś tutaj było poszarpane. Wszelkie ikony, obrazy, czcionki, wszystko jest naprawdę świetnie odwzorowane, jeśli chodzi o ostrość. Technologia ekranu jest to Super AMOLED, tak więc tutaj mamy na pewno takie trochę nasycone kolory. Natomiast nie jest to takie nasycenie, jak możemy znaleźć w ekranach na przykład w urządzeniach Samsunga. Według mnie nadal te kolory w Moto Z Play zachowują takie, można powiedzieć, prawie naturalne swoje odwzorowanie, tak więc o tej kwestii na pewno warto powiedzieć. Świetny kontrast oczywiście, też bardzo dobre kąty widzenia i tutaj tak naprawdę do ekranu nie mam się w jakikolwiek sposób jak przyczepić, jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Również o czym warto powiedzieć, to to, że kiedy przejdziemy do ustawień systemowych, a także do zakładki wyświetlacz, w tym miejscu mamy jedną ciekawą funkcję, mianowicie tryb ekranu. To jest o tyle fajne rozwiązanie, że tak naprawdę możemy włączyć tryb standardowy dla realistycznych kolorów, ale również możemy używać trybu jaskrawego, który poprawia kolory troszeczkę i je nasyca. Natomiast co zauważyłem, jeśli chodzi o tryb standardowy, to to, że wtedy te kolory są naprawdę takie bardzo mocno poszerzałe i według mnie Tryb jaskrawy jest chyba najlepszym trybem, jeśli chodzi o ekran w Moto Z Play. Lenovo Moto Z Play jest smartfonem, który wyposażono w dość pojemną baterię. Mamy tutaj 3510 mAh. Oczywiście za sprawą budowy urządzenia bateria jest wbudowana na stałe w urządzenie i samodzielnie jej wyciągnąć niestety nie możemy. Same wyniki po prostu są genialne. Nie wiem, jak Lenovo to zrobiło, nie wiem, jak to wszystko zoptymalizowali, że ta bateria radzi sobie tutaj naprawdę świetnie. Wynik od 6 do 7 godzin na podświetlonym ekranie to jest norma dla tego urządzenia i to w trybie mieszanym, czyli uruchomiona sieć Wi-Fi, a także sieć LTE wraz z jedną kartą SIM. Naprawdę wynik 6-7 godzin na podświetlonym ekranie według mnie jest dużo bardziej niż przyzwoitym. Jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem jak na smartfon z Androidem i tutaj na pewno bateria jest bardzo, bardzo mocną stroną tego urządzenia. O czym również warto powiedzieć, to to, że mamy tutaj szybkie ładowanie wraz z ładowarką Turbocharger, którą dostajemy w zestawie wraz z tym urządzeniem, a ładowanie odbywa się poprzez złącze USB typu C. Omawianie systemu zaczynamy standardowo od specyfikacji urządzenia. W Lenovo Moto Z Play znajdujemy procesor Snapdragon 625, 8 rdzeni taktowanych 2 GHz, mamy 3 GB pamięci RAM, układ graficzny jest to Adreno 506, mamy 32 GB jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną wbudowaną, plus możliwość rozszerzenia o karty microSD do 256 GB. Mamy również na start Androida Marshmallow, natomiast Lenovo zapowiedziało już aktualizację do Androida Nougat, tak więc o tej kwestii również warto tutaj powiedzieć. Kwestia wydajności w grach. Pograłem w Asphalta 8, pograłem w grę również Gear Club i obie gry działały naprawdę świetnie, bezproblemowo. Tak więc wydaje mi się, że na tym procesorze, na tej specyfikacji jesteśmy w stanie uruchomić nawet te bardziej wymagające gry, tak więc o tej kwestii również warto powiedzieć. I również co zauważyłem, to to, że nawet pod tym mocniejszym obciążeniem Lenovo Moto Z Play jakoś mocno się nie nagrzewa, tak więc to jest kwestia, która mi się tutaj również bardzo spodobała. Jeśli chodzi o płynność działania interfejsu, jest naprawdę świetnie. Na pewno o czym warto powiedzieć to to, że mamy tutaj prawie czystego Androida, ponieważ Lenovo dużo od siebie tutaj nie dorzuciło i dobrze, naprawdę bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu urządzenie dosłownie pływa. Animacje są odwzorowane świetnie, nie ma problemu jeśli chodzi o uruchamianie aplikacji, wszystko działa po prostu, można powiedzieć, cudownie. Nawet kiedy tych aplikacji trochę więcej uruchomimy w tle, nadal urządzenie działa płynnie, tak więc płynności działania jestem tutaj naprawdę niesamowicie zadowolony. Jeśli chodzi o dodatki, które nam Lenovo tutaj dorzuciło, to jest aplikacja Moto Mods, którą Wam również na początku tej recenzji pokazywałem, ale również znajdujemy standardowo aplikację Moto. Naprawdę dużo tutaj gestów Lenovo wrzuciło, ponieważ możemy zwrócić uwagę, że kiedy przejdziemy do tej aplikacji, mamy zakładkę akcje gestów, mamy zakładkę polecenie głosowe, a także zakładkę wyświetlacz. Jeśli chodzi o wyświetlacz, no to zacznę może od tego, ponieważ mamy tutaj również taki aktywny wyświetlacz, tak więc kiedy urządzeniem gdzieś tutaj Poobracamy, a tak naprawdę kiedy ręką tutaj machniemy sobie nad urządzeniem, wtedy ekran nam się podświetla. Możemy zobaczyć, czy mamy jakieś powiadomienia, ile mamy procent naładowania baterii, możemy także podejrzeć aktualną godzinę. Nie ma z tym najmniejszego problemu, to jest na pewno dość fajna kwestia. Ale mamy również zakładkę akcje gestów i tutaj tych gestów naprawdę Lenovo nam dorzuciło dość dużo, czyli m.in. obsługa wyświetlacza, sięgnij po telefon, aby aktywować wyświetlacz Moto, czyli to, co Wam przed chwilą pokazywałem. Mamy również odwrócenie, aby przejść do trybu nie przeszkadzać, możemy podnieść, aby wyłączyć dzwonek, możemy potrząsnąć dwukrotnie, aby włączyć latarkę, czyli to jest już dobrze znany gest już tak naprawdę od lat, jeśli chodzi o urządzenia jeszcze tak naprawdę od Motorola, można powiedzieć. Kolejna sprawa to jest przesunięcie i zmniejszenie ekranu. To jest chyba nowość, ponieważ wcześniej tego nie widziałem tak naprawdę w smartfonach Lenovo Moto. Wystarczy, że wykonamy tego typu gest i zwróćcie uwagę, że możemy przejść do tego typu zmniejszonego ekranu, który na pewno ułatwia nam pracę za pomocą jednej dłoni z naszego urządzenia. To jest jak najbardziej fajna kwestia. Jeśli chodzi o ostatni gest, mamy szybkie rejestrowanie, dwukrotnie obróć nadgarstkiem z telefonem w ręce, aby w dowolnym momencie uruchomić aparat, czyli to jest również dobrze znany gest. W ten sposób przekręcamy urządzeniem i w ten sposób możemy uruchomić aparat. Przechodzimy do aparatów Lenovo Moto Z Play. Jeśli chodzi o aparat główny, znajdujemy tutaj aparat 16 megapikseli f2.0, laserowy autofokus, autofokus z detekcją fazy. Mamy również dwustopniową diodę LED, co możecie zauważyć. Jeśli chodzi o aparat przedni, tutaj znajdujemy 5 megapikseli f2.2. I według mnie aparat przedni radzi sobie naprawdę dość przyzwoicie. Te fotki są wykonywane dość szybko, według mnie również nie pozostawiają wiele do życzenia, jeśli chodzi o ostrość, a także szczegółowość oraz jasność, tak więc dobre zdjęcia typu selfie jak najbardziej za pomocą tego smartfona poczynimy. Również o czym warto powiedzieć, to to, że mamy na pewno tryb upiększenia, jeśli chodzi o aparat przedni. Możemy ustawić upiększenie automatyczne, wyłączyć je bądź ustawiać upiększenie w sposób ręczny. Z tego co widzę w skali od 1 do 7 zrobimy 7 i wtedy będziemy ładni i piękni. No tak więc zdjęcia z aparatu przedniego są jak najbardziej w porządku, a jeśli chodzi o aparat główny, mam tutaj jedno zastrzeżenie, mianowicie to, że autofokus radzi sobie naprawdę dość przyzwoicie, ale kiedy ostrzymy na przedmioty, które są w jakiejś odległości od naszego urządzenia, wtedy naprawdę nie ma problemu. Oczywiście tutaj możemy za pomocą tego suwaczka ustawić jasność naszego zdjęcia, ale pewne kłopoty zaczynają się, kiedy ostrzymy na przedmioty z bliska. Wtedy ten autofokus nie radzi sobie do końca dobrze, troszeczkę skacze i wtedy musimy chwilę mu dać, aby odpowiednio wyostrzył zdjęcie, tak więc o tej kwestii warto powiedzieć. Sama jakość zdjęć możecie ocenić sami, ponieważ tutaj w recenzji kilka testowych zdjęć Wam przedstawiam. Według mnie jest jak najbardziej w porządku. Również co zauważyłem, to to, że zdjęcia wykonywane w trybie HDR nie są jakoś mocno tak przesycone, jeśli chodzi o kolory i nadal są, można powiedzieć, tak w realny sposób odwzorowane, tak więc to jest kwestia, która mi się tutaj jak najbardziej spodobała. Zdjęcia moim zdaniem też nie pozostawiają wiele do życzenia, jeśli chodzi o ostrość, jeśli chodzi o szczegółowość, tak więc według mnie, jeśli chodzi o jakość zdjęć z aparatu głównego, jest jak najbardziej w porządku.
Mamy na pewno tryb profesjonalny i to jest naprawdę fajna sprawa, ponieważ możemy manualnie tutaj wyregulować parametry robionych zdjęć. Mamy tryb zwolnione tempo, tryb panorama, mamy tryb film. Jeśli chodzi o nagrywanie filmów, maksymalnie 4K przy 30 klatkach na sekundę. Dobra, to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję Lenovo Moto Z Play. Naprawdę ten smartfon mi się niesamowicie spodobał. Mamy tutaj świetne wykonanie, fajny dodatek w postaci modułów, które będą wspierane przez 3 lata, przyzwoity aparat, świetny ekran, genialną płynność działania, niesamowicie dobrą baterię i tak naprawdę powiem chyba to po raz kolejny przy recenzji jednego ze smartfonów, niewiele brakuje Moto Z Play do bycia smartfonem idealnym. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co wy sądzicie o Lenovo Moto Z Play, a w tej recenzji to jest na tyle. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was, na razie.